Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj w miarę kompletny filmik o pikowaniu warzyw. Są warzywa, takie jak pomidor, dla których według mnie pikowanie jest kluczowym zabiegiem, jeżeli chodzi o produkcję rozsady. Są też warzywa, które pikować można, ale jest to takie bardziej neutralne. Wszystko opowiem jak, kiedy, do jakich pojemników, dlaczego to jest ważne i czy jest ważne, w jakim przypadku. Zapraszam Was do oglądania, bardzo istotny filmik. I o pikowaniu opisałem też w mojej książce Planer Warzywnika. Jest to najlepiej oceniana książka o uprawie warzyw. No i pochwalę się Wam, że no niedawno osiągnęła ona status bestsellera i dołączyła do mojej pierwszej książki Jak uprawiać warzywa, za co Wam bardzo dziękuję. To jest naprawdę coś wspaniałego. Zapraszam do zakupu oczywiście na infouprawa kropka p l i na Allegro, tym mi bardzo pomagacie. Tutaj tylko powiem w kwestii nazewnictwa. Pikowanie to jest jak się przenosi, przesadza roślinkę z jednego pojemnika, gdzie w tym pojemniku jest wiele roślinek, na przykład w jednym pojemniku jest wiele papryk, to wtedy je pikujemy. Natomiast przesadzanie jest wtedy, gdy przesadzamy z jednego pojemnika, na przykład z wielodoniczki, do drugiego. Ale szczerze mówiąc, no to ja będę tutaj mówił zamiennie o pikowaniu, przesadzaniu, przenoszeniu i dla mnie jest to akceptowalne. Najbardziej polecam pikować, przesadzać rozsadę z mniejszego do większego pojemnika, bakłażana, miechunki pomidorowej, papryki, pomidora, rodzynka brazylijskiego. Trzymanie rozsady w tych warzyw w małym pojemniku powoduje, że ona gorzej rośnie. Gdy ma więcej ziemi, to rośnie lepiej. Tutaj na szybko macie porównanie. Te pomidory były siane w tym samym czasie. W tym samym czasie. Przesadzane pomidory po liścienie z małych wielodoniczek do pojemników pięćset mililitrów. A tutaj pomidory, które były przez cały czas, przez cały ten czas w tych małych wielodoniczkach. No różnica jest ogromna i już chyba każdy no jest przekonany, że najlepiej później uprawiać te warzywa w większych pojemnikach. Dla papryki polecam doniczki trzysta mililitrów, dla pomidora, bakłażana, papryki, miechunki i rodzynka czterysta do pięciuset mililitrów, ja wolę pięćset. Ale dlaczego by nie uprawiać od razu w tych większych pojemnikach? Bo pikowanie wzmacnia roślinę. Ta łodyżka, którą włożycie głębiej, to z niej puści się korzeń, czyli będzie więcej korzenia. A to oznacza lepszy wzrost, lepsze pobieranie wody, ładniejszą rozsadę, a w efekcie może to prowadzić do większych plonów. Spójrzcie sobie na to zdjęcie. Tą paprykę można już przesadzać, więc ta papryka powinna być już przesadzana wcześniej, ale po prostu nie miałem czasu, czyli załóżmy te trzy cztery dni, no to zależy, ale tak przyjmijmy, ta papryka mogła już rosnąć w większym pojemniku. Tutaj każdy dzień jest ważny. To jak będzie w większym, to po prostu ta roślina będzie lepiej rosła. Kilka dni potrafi zrobić ogromną różnicę, ale powiem tak, to nic nie szkodzi, nic się takiego nie stało. To znaczy, nawet jak rozsada jest jeszcze bardziej rozrośnięta, jest większa, to zawsze jest dobrym pomysłem ją przenieść do większego pojemnika, z takiego małego. Po prostu ona tutaj straciła te trzy cztery dni, ale nie straci kolejnych, gdzie mogła już, wiecie, lepiej się rozwijać. Więc lepiej później, niż nie robić tego wcale. Tak jak pokazałem Wam choćby właśnie na tym pierwszym zdjęciu, jaka była duża różnica. U mnie z godzinę wcześniej została rozsada mocniej podlana. Nie jest to obowiązkowe, ale warto. Też ziemię w większych pojemnikach podlałem, też nie jest to obowiązkowe, bo po samym pikowaniu, przesadzaniu też można to zrobić i to będzie też dobrze. Ja używam doniczek produkcyjnych, to jest P dziewięć, to znaczy dla tych pięćset mililitrów.
Dla papryk używam P siedem. Można użyć kwadratowych, można użyć okrągłych. Ja bardzo często używałem okrągłych, ale no do tacki więcej się kwadratowych zmieści. A czy w takim kwadratowym, czy w okrągłym te warzywa rosną podobnie, więc ja wolę mieć po prostu no, większą ilość tych warzyw, bo będę miał bardzo dużo rozsad. Więc u mnie każde miejsce się liczy. Też można użyć zwykłych kubków, z tym, że no bardzo istotne jest, żeby pojemnik miał dziurki. Co ważne, jak przy siewie używam podłoża do wysiewu, tak tutaj też używam takiego samego podłoża. Najlepszy czas pikowania, przesadzania dla tych warzyw, które wymieniłem, to jest tak, po pokazaniu się liści właściwych, gdy są już dwa małe liście właściwe, te dwa małe listki, dwa liścienie, to są te dwa pierwsze inne liście niż pozostałe później. Czasami może być to jeden liść, czasami trzy, ale zwykle są to dwa. I potem mamy dwa liście właściwe małe, czyli no zwykle są cztery listki. I wtedy właśnie te pikowanie jest. Ja biorę cienki nóż przy jednej ściance pojemnika i sobie podważam. Na pewno w żadnym wypadku nie polecam łapać za łodygę, bo owszem, może być wszystko dobrze, ale można ją też przypadkowo zgnieść, może się połamać. Za listki też nie polecam, można by tak robić, ale jest prawdopodobieństwo, że urwiecie te listki. I to, co ja pokazuję, to jest zdecydowanie bezpieczniejsze. Według mnie lepszy sposób. Co najwyżej może się minimalnie korzeń uszkodzić, ale te warzywa są na takie małe uszkodzenia w stu procentach odporne. Jeżeli pikujecie z jednego pojemnika, że wiecie, było więcej tych papryk, tych pomidorów, bakłażanów i tak dalej, w jednym większym pojemniku, to można ziemię przy roślince odkroić nożem, wiecie, tak ten, lub pomóc sobie łyżką. Też się nic złego nie stanie. Pikujemy, przesadzamy, przenosimy pojedynczo po liścienie, aby liścienie, czyli te dwa pierwsze listki, znajdowały się niewiele nad ziemią. Liścienie są u mnie niewiele nad ziemią, też wiecie, jak minimalnie niżej, minimalnie wyżej, to jest też dobrze, ale się staram, żeby z tą ziemią się te liścienie nie stykały. I po takim czymś zdecydowanie warto podlać roślinę. Można podlać na tackę, bo ziemia to wchłonie. Ja polecam raz po pikowaniu użyć wodną zawiesinę leonardytu, mówiłem o tym już nieraz. To pomaga w rozwoju korzenia rozsady, widzę dobre efekty tego, więc polecam. To są kwasy humusowe, fulwowe, ulmowe i huminy, a środki to są Blackjack lub Multiroots. Przy tym Blackjack, bo oni też niejasno napisali dawki i zawsze mnie się pytacie. Ja polecam dwadzieścia pięć mililitrów na dziesięć litrów wody. I oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. No i to jest pikowanie takie bardzo ważne, nawet to mogę nazwać kluczowe, bo widać, jakie to są bardzo dobre efekty. No i wbrew temu, co niektórzy sądzą, pomidory nie potrzebują zwykle nawożenia na etapie produkcji rozsady. To znaczy, żeby być bardziej precyzyjnym, starczy im ten nawóz, który znajduje się w podłożu. A teraz jeszcze jest spora grupa warzyw, które można najpierw wysiać do jednego pojemnika, a później, gdy pojawi się liść właściwy, czyli są dwa liścienie i jeden liść właściwy, to potem pikujemy pojedynczo do większych pojemników, zależnie od tego, jaki pojemnik preferuje dane warzywo. Zaraz wymienię te warzywa, ale tu już pikowanie nie wzmocni według mnie mocno tej rośliny, jest to według mnie czynność neutralna, ale jak przepikujecie załóżmy do pojemnika cztery sześć centymetrów średnicy też, no to jest zależne od tego, jakie to jest warzywo, ale tak można przyjąć, to roślinka będzie miała więcej miejsca i więcej podłoża, ale te warzywa też nawet dobrze wyjdą w jednym pojemniku, gdyby miały trochę miejsca na rozrost. I chodzi mi na przykład o warzywa.
Brokuł, brukiew, brukselka, cebula, fenkuł, jarmuż, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, pietruszka naciowa, por, sałata, seler korzeniowy, seler naciowy, ogólnie seler, szczaw zwyczajny, szczypiorek. No jedynie z tym miejscem na rozrost, to co powiedziałem, no to por może być w zasadzie przy sobie przez całą produkcję rozsady i on też wyrośnie nieźle, jednak o wiele bardziej polecam uprawę pora pojedynczo, zwykle on lepiej rozrośnie. Ale dobra, jak się już cieszę z tym wszystkim, to to jest coś, na, fa- bardzo fajnie, że już jest taki moment, że wiecie, że już tu pikujemy tą paprykę, czy też pomidory może już, czy też za, za chwilkę, za niedługo, już moment i to będzie właśnie pikowane, przesadzane. To jest coś wspaniałego, że już jest właśnie taka chwila, już połowa marca, osiemnastego marca, jak to nagrywam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. Zachęcam Was nie tylko do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa, ale przede wszystkim do uprawy warzyw, bo to jest wspaniała radość. Wysiewajcie rzodkiewkę, wysiewajcie sałatę, wysiewajcie, nie wiem, pora, selera i tak dalej, pomidorki, paprykę. To jest coś niesamowitego. Uprawa własnych warzyw to jest coś niesamowitego. No i przede wszystkim ten smak nieporównywalny ze smakiem warzywa sklepowego, choćby w przypadku pomidorów. Ale dobra, już nie przedłużam. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.